No dobrze, próbujemy bronię. To jest labrys i topór frankoński. Zobaczymy, jakie ma ataki. Nawet niezłe. I blokowanie ma. Dobra, teraz ten sztylet. Też ma blok. Zobaczymy. Młot. Młot to jest wolny. Ale strzał ma potężny. Kapsułki używa. Alchemiczne. Dobra, zobaczymy. Teraz zobaczymy. Wachlarze to było, halabardy. Ta halabarda to jest pod... gorsza niż ta pierwsza. O, ta. Nie, to jest to. Tak, to jest halabarda lewy. Wolniejsza niż ta taka pierwsza. Niż halabarda Gribenwala. Ten bagnet zobaczymy. Też kapsułki używa. Nie, nie używa. Nie, używa, jednak używa. Dużo kapsułek trzeba mieć. Zobaczymy. No, słabe to jest. Nie na ogień. To jest mocne z kolei. Ale bardzo wolne. Falcjon. Dobra broń. On ma dobry atak. No właśnie. Coś jak Sekiro. Wachlarze. Rzuca. Te laski Hiona to jest zamrażanie. Strzela na odległość. Kapsułki zużywa ten strzał. Tak.
I jeszcze co tu jest dobrego? Bagnet był, ten ogień, kiściec. A, ten zapala, ale słabe to jest. Za wolne. Ale zapalenie jest. Koło zemsty to już bardzo wolna broń. I atak specjalny. Nic, blokowanie tylko ma, ale drugie koło ma. Atak inny. Ten kiścień też, ale to jest taki jak ten pierwszy. Tylko inny atak specjalny ma. No no właśnie. O, ta broń ciekawa jest. Labrys i topór frankoński. Tylko trzeba ją dopakować, zobaczymy. Dobra, no trzeci poziom. Zobaczymy, jak bije. No trzy razy, no to mały poziom. Wszystko podobnie. Jeszcze ta broń jest ciekawa. Szpony, szpony, tylko te drugie. Szpony tarczowe jeszcze trzecie są. Zobaczymy te trzy. Ale to jeszcze jest... Jeszcze jedne są. No, blokowanie jest. Te trzecie chyba są najlepsze. Takie szpony. Gdzie to było? Szpony Nemezis to też, ale to nie. To są szybsze też chyba. Tak, to są szybsze. I też blokowanie mają, tak. Dobra, tu. Gdzie te szpony? Dobra, bo zginę.
O te piekielne szpony, to może być ciekawa broń, tylko dopakujemy. Mamy, czy można? Można do trzeciego chyba poziomu. Piekielne szpony, ciekawa broń. Bryła bizmutu, no już na czwartym poziomie bryła bizmutu potrzebna. Zobaczymy to. Ta, szybki i mocny. Tak, ma fajny atak. No, na dziewiątym poziomie to ta broń może nieźle bić. No, ale dużo zabiera tej zielonej staminy. No i jeden strzał i leżymy. To też halabarda, ale wolna. Ale fajny atak. Ogień. Elektryczność.